Po przywitaniu z panami Alikami mam trochę luzu na nagrywki. A niebieski Focus? Patrzyłeś na niego? Tylko wiesz, zapytaj, czy to jest ten kształt, bo wiesz, o takim myślę w tej budzie. A to jest ST pakiet, on może być w ST-ku droższy, chociaż ST tylko jest naklejka chyba. Czy to jest taka buda, wiesz, bo no możemy się skupić na tym, tylko że wygląda na 18, 17, już ci powiem, 17.
Który to jest rok?
17. Już wam mówię, Cupra 25 800 euro, 21 rok, 20 tysięcy przebiegu, 2-litrowy diesel. Ta, która właśnie jechała. Nie wiem, czy pan Alik sprzedał. Duszę diabłu, żeby ją nabyć z takim przebiegiem. Ale śliczna jest taka Cupra. Stop. Jak dwa literki, to wiem kto. Chociaż to jest chyba 1.5. Chociaż cholera go wie, takie to wszystko z twarzy to niczego niepodobne. Opsa, ciasno, wąsko i do domu daleko. Niestety nie jest nic sygnowane. A, manualna niestety, musimy mieć automata. I w takiej lampie. To jest 500. Ten jest 1.6, tego znam. Stop. Tu jest wersja. Fajne siedzisko, ale niepełna skóra. Już tu patrzymy. 2 litry 150 R-Design. O cholera. O cholera. Będziemy pytać, co tu się w ogóle dzieje. Dlaczego to jest takie tanie? R-Design. R-ka to R-ka, to nie są jakieś jaja. Znowu szefa widzę nie ma, bo fotel pusty na firmie. Ajajajajaj. Zapukam, zaklupię. Biuro. Niestety zamknięte.
Piękne rzeczy, nikt nie zaprzeczy. Owszem. Zrobię jeszcze pętelkę, może później się tu szef jakiś zgłosi. A tymczasem przejdziemy sobie boczkiem, boczkiem. O! To by może siadło. Jaki tu jest rok? 14, 15. Oż ty! Grubsza sztuka. Tu jest... Nie ma cyfry? Chwileczkę. Idę pod światło. W tej części. Morgen. Das ist vom? 16, ja? Okay. 2 Liter Diesel? Co tu jeszcze można nagrać, nakręcić, ukręcić, przekręcić i wykręcić. O, można wykręcić jeszcze 5 zł z takiego. To jest Evo. Z takiego Grande Punto Evo. Któż to nazwał Evo? Czy to od imienia narzeczonej projektanta plastików naprzód i na tył? Evo. Dacia Speedway, nie? Punto, punto, punto. Kompakt, nie? Diesel? 1,4 Motor?
Ich weiß nicht, Papier kommt morgen.
Okej. Stuwa przebiegu.
A diesel, nie?
Benzyna?
Benzyna.
Nie ma dokumentów, wczoraj kupił, papiery dojadą jutro. I tu czasami jest, że papier dociera później niż fura stoi. Taki Yarisek nowy? To tanie, tanie nie będzie.
No to tanie nie będzie. Ale próg jebnięty.
Że dla mamy. To może być dobry pieniądz.
Dziewiąty to będzie 19, nie?
19, no. Taki do miasta cudeńko, w hybrydce jeszcze.
O, tylko jakiś taki podziubany.
Ale jak dobry pieniądz, to co ty jęczysz na poddziuban? Gdzie jest poddziuban?
No tutaj taki jest dojechany, tu, tu, tu.
Gdzie? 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 <laughs> Serio? Dojechany jest faktycznie. Ty jest pieron. Mama wyszparuje przecież wszystko fajnie.
Ładny.
Mama podejdzie. No próg super, przy dobrej cenie, z takim progiem i w automacie jeszcze. Czujesz mamę luki miałaby luksus? Nie szczęść mamie grosza. Tu jest czerwona. Tu jest czerwona i co? I nic. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.